Xiaomi SU7 Ultra, bezpośredni pogromca Porsche Taycan Turbo S Weissa. Xiaomi mamy 1537 koni, hamulce ceramiczne, dużo karbonowych dodatków, przyspieszenie do setki na poziomie poniżej 2 sekund, lotka karbonowa, bardzo fajna stylistyka nadwozia, dużo dodatków, które aerodynamikę poprawiają nam w tym aucie. Patrzcie, mamy tutaj przednią maskę otwieraną automatycznie. Zamykana również jest automatycznie, co jest niespotykane w autach europejskich. Mamy tutaj oznaczenie z mocą. Moc w tym samochodzie jest to 1138 kW. Jedziemy właśnie na parking. Będziemy jeździć teraz SU7 Ultra.
Piękny tutaj taki na oddaleniu. Samochody możemy konfigurować dowolnie. Mamy też bardzo dużo skonfigurowanych już dostępnych samochodów na stoku. Między innymi możemy zmieniać felgi, możemy dobierać sobie różne kolory. Paleta kolorów jest dosyć spora. Również środek tych samochodów jest możliwy do zmiany, czyli różne kolory skór. Zapraszamy do kontaktu osoby zainteresowane autopunktmlawa.pl.